Hej, witam was serdecznie z tej strony Kinezyna, to jest kolejny odcinek One Hand Clapping. Zdecydowałam się jeszcze jeden nag- nagrać, aczkolwiek czuję, że będzie krótszy. Bo e, niestety będzie już ciężko. To można, można też usłyszeć, ba- że bardzo mocno tracę głos. O, nie wyżej. Ja już wiem. Znaczy, domyślam się, ale chyba... Chociaż... Heh. Heh. Nie, nie mam pomysłu. O, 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 o. Nie mam pomysłu, jak to zrobić. Czyli tak. O. Pięknie tam w tle sobie połączyli to w jedno. Przepięknie. <laughs> Mm. To będą znowu logiczne, logiczno też dość trudne. O, o, o. Tam w tle jakaś kakofonia się dzieje, czy jak to się tam nazywało? <laughs> Serio. Muszę mocno popijać, przepraszam, ale... O, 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 Te połączenia razem są paskudne. Bo się kupy nie trzymają w ogóle. <laughs> Ojej, jeszcze trzeci, fajnie. O. A, A, I, I, A, A, O, O, O. Piękne. Och, ale jestem po prostu zachwycona <laughs> połączeniami, jakie oni tu robią z tego, nie? W ogóle nie brzmi, ale zero. Bum. Co tu będzie? Hm, ciekawe. To nie miało znaczenia tu. Tak naprawdę. Trzeba było je tylko wszystkie zamknąć. Więc to nie była żadna zagadka za bardzo. W ogóle muzyka w tle też jest świetna w tej grze. O, fajnie. Uuu, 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 wesoło. Czy ja się coś dowiem, co ja tu muszę, czy tak strzelać? A, o, o, a, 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 a. Nie mogę trafić w ten dźwięk. O, a, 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 a. A, a, a. To chyba nie jest zagadka, ja chyba mogę iść po prostu dalej. O, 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 o. Nie mogę trafić na ten dźwięk pomiędzy, na, nad tym jakby. O, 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 o. <laughs> Tylko w ten umiem. A, o, u, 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 u. Nie mogę trafić w te dźwięki, masakra. Ale ja chyba mogę sobie po prostu iść. To chyba jest tylko takie do zabawy. Czy nie? O! Oj, to to mnie zdziwiło. To pojęcia nie mam, co ja mam zrobić. Tak, dobra. Dlatego, że ja głupia jestem. Ja widzę, ale będzie problem. Nie wiem, czy obniżę skalę, może tak. Bo ja mam problem z trafieniem w te dźwięki w ogóle. Ojeju. Tu jest potrzebny... Tak, ten. O, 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 o. Dobra, tu jest dobrze. Jak widzicie, tam po lewej jest taka rozpiska, które kwiatki muszę uruchomić. O. Tutaj już wszystkie. A nie, tu w ogóle nie. Prawda? Dopiero tu. O. O, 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 a. Mm. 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 A, O, I. O, A w sumie ten też. O, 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 a, o, a, o, i, o, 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 o. Wiecie co? Zeszło mi na to bardzo dużo czasu. I ja kompletnie w te dźwięki nie trafiałam. No nie mogłam. No po prostu nie byłam w stanie. Nad, pod, ale w dźwięk? Puu, żadnego w ogóle nie było mowy. Ja to wam tam potnę, bo ja tam po prostu robiłam takie szukanie dźwięku, że to jest w ogóle koszmar. Czy to nasza koleżanka może? O nie, nie! No, mniej więcej. To jest najgorsze, że ja już po prostu, no, gardło w żaden sposób nie wydaje z siebie dźwięków dobrych, a już w ogóle dobrych dźwięków. Nie wiem, ile to jest, znaczy to nie do końca jest wina gardła, ale ogólnie... O ja, będziemy teraz śpiewać na pewno razem. Odkaszlnę se, mam nadzieję, że uda mi się to w czasie montowania znaleźć i ją wy... <laughs> wyciąć. Dobra. Mm. Będzie ciężko. Bardzo ciężko będzie. Uhu. Bo będziemy na pewno z nią śpiewać, mówiłam.
Ja nie wiem, no ja nie rozumiem, jak ja mia- ja nie wiem, skąd ja miałabym to wiedzieć. Po prostu nie rozumiem. Mam nadzieję, że mnie przepuszczą. <laughs> Że mi pozwolą po prostu nie śpiewać dobrze i mnie przepuszczą. Bo to jest naprawdę po prostu ponad moje umiejętności. No, nie przeskoczę tego, nie? Nie, nie przeskoczę tych, tego śpiewania z nią. No nie jestem w stanie, no wybaczcie mi. Ja się bardzo staram, ale no nie jestem w stanie. Widocznie to jest mój po prostu limit umiejętności. Jakby nie potrafię tego zaśpiewać, jeśli nie ma jakiejś dla mnie jasnej indykacji, co. A, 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 a. Ła! Ani ja tego swojego tego nie widzę, ani jakby...
O, o. Hm. Czy dobrze, że nie musieliśmy zrobić tego perfekcyjnie, no bo jakby, no mówię, no. Ja bym bardzo chciała. Jest mi bardzo przykro, że nie jestem w stanie tego zrobić, no ale to co powiem, nie jestem w stanie, no. O, zniknęła. Halo? Wow! Przeszliśmy las. I mamy jaskinię Kody. Mam wrażenie, że tamten etap był najkrótszy, ale jednocześnie chyba najtrudniejszy, naprawdę. Czy to jest ostatnie miejsce? Trochę by tak wyglądało, jakby to był finał. Jakby to była finałowa lokacja. Tak naprawdę. Ciekawa jestem, czy będzie taki ostatni boss, w którym trzeba będzie wykorzystać absolutnie wszystko od początku, więc będzie to straszne. Ale jak już mówiłam, ta gra taka jest dość mocno wybaczająca, więc no, jakby nie była, to myślę, że byłaby nie do przejścia. Przynajmniej dla większości ludzi była, bo po prostu nie do przejścia, bo ktoś musiał być perfekcyjnie śpiewać czy coś, żeby być w stanie i tam to wszystko ogarniać. Nawet nie, że sp- nie, nawet nie, nie perfekcyjnie śpiewać, tylko bardzo dobrze ogarniać dźwięki. Bo to się jakby nie wyklucza. Bo można perfekcyjnie znać dźwięki i być w stanie z siebie tam, nie wiem, nawet wydobywać i w ogóle, więc... I rytm, i te wszystkie sprawy. Ale tak, ja już wspominałam, do tego się najlepiej urodzić z słuchem muzycznym jakimś takim dobrym czy coś. A nie pochodzić z bardzo amuzykalnego <laughs> środowiska. Coś tutaj się dzieje grubego, widzę, nie? Widzę, że dzieje się coś naprawdę grubego, bo idziemy. Chyba że to ja mam coś zrobić i to cały czas jest... E... Mi się wydaje, że ja się kręcę w kółko, jakby, że ja muszę chyba jednak coś zrobić. A... A...
Możemy przejść w górę? Bo to trochę cały czas dzieje się to samo. Ja jestem w jakimś takim... No patrzcie. <laughs> Bo to tak jak Alicja w Krainie Czarów. A ja tak se szłam i szłam i szłam i ja bym se tak szła, nie? Pięć lat. Zanim się zorientowałam, że coś tutaj chyba jednak nie do końca jest y, okej. Chyba trzeba to jakoś inaczej zorganizować. Hm. Ciekawe. Bardzo ciekawe. <gasps> Roboczki. Roboczki. Wow, czy to są jakieś platformy, które się ujawniają, jak mówię? La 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 la. La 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 la. Muszę się spieszyć. La. Wow, bo one znikają, one... La. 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 Nie rozumiem. A. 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 Już wiem, chyba wyżej są zielone, a niżej są różowe. A, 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 A. No i dlaczego to nie wyszło? O, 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 a, o, a. U, to ciężkie, bo one dość szybko znikają. O, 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 a, o, o, a, o, a, o. Kurczę, ja muszę w czasie skoku. A, o, o, a, o, a, o, a. W trakcie skoku trzeba. Ja w ogóle mało mogę mówić w trakcie skakania, no bo muszę tam się skupiać. O, jeszcze trzy. Mm. Me gusta. A w ogóle gdzie był punkt kontrolny? Tam. O, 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 o. No, fajnie. O, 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 o. No, fajnie, fajnie, fajnie. Uhu. To może być bardzo ciężkie. O, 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 o. Aż kurczę. O, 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 a, o, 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 a, o, o, a, a, o, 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 a, o, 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 a, o, o.
A, O, O, A, O, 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 A, O, A, O, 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 A, O, O, O. O kurka. Uhuhu. W ogóle to jest ciekawe zjawisko, bardzo dobrze możecie zobaczyć, jak człowiek traci głos w trakcie śpiewania, bo tracę. O, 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 a, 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 o, o, o. One jeszcze się ruszają, to jest straszne. O, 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 oj. A, one się ruszają, jak ja nie śpiewam. Dobra, ja już się zorientowałam. O, o, o. Tu nie wskoczę. Fajnie. O, o. Bo chciałabym dojść do, teraz już bym chciała dojść do punktu kontrolnego. Bym chciała to dziś skończyć, ale no nie będę w stanie. Chociaż może. Lećmy do końca, nie no już chyba bez przesady, bo ja nie będę w stanie. Nie. To jest najgorsze. Bo nigdy w życiu nie będę miała czasu nagrać tego ostatniego odcinka, znaczy warunków. Ojka. O. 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 Czy on teraz pójdzie zrobić to, co ja robiłam? Czyli dobrze zrobiłam, tak? Ja, to są te takie różne czasowe zagadki. O, ale idealnie, punkt kontrolny. Moi znudzeni wędrowcy, ja was pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. Patrzcie, oni po prostu ilość pomysłów, jaką oni mają jeszcze na sam koniec, jest po prostu masakrycznie fajna. Ja będę musiała jednak kończyć dziś, bo jak widzicie, E, naprawdę tracę głos. Fajnie. E, czy ja już was pozdrawiałam? Nie, jeśli was pozdrawiałam, to pozdrawiam was jeszcze raz. Moi znudzeni wędrowcy, ja was pozdrawiam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, że będziecie czekać z niecierpliwością na następny, który prawdopodobnie będzie już ostatni. A teraz ja już sobie idę. Cześć, cześć, cześć!